Zmarł Robert Redford, właśnie się o tym dowiedziałam. Aktor nazywany Złotym Chłopcem Hollywood i rzeczywiście taki był. Te jego złote włosy i błękitne spojrzenie, wielki urok, którym emanował, ale przede wszystkim talent, charyzma, autentyczność i niezwykłe zupełnie zdolności aktorskie, a także umiejętność wybierania ról. Bo gdybym miała powiedzieć, za którą rolę cenię go najbardziej, to trudno mi wymienić jedną, no bo Trzy dni Kondora były rewelacyjne. Pożegnanie z Afryką, kiedy stworzył taki cudowny, romantyczny duet z Meryl Streep także. Butch Cassidy i Sundance Kid, albo ta jego trochę taka niemoralna rola w filmie Niemoralna propozycja, albo kiedy, kiedy zagrał w Żądle. No wszystko było tak perfekcyjne, tak autentyczne, a przy tym z takim leciutkim dystansem, taki jakby zawsze troszeczkę z boku tej swojej roli. No, niebywały aktor naprawdę, no, taka uroda w ogóle nie zdarza się często, ale też połączenie tej urody z jakąś taką siłą życia, z siłą charakteru i z takim wielkim, wielkim talentem. Na pewno będzie nam go brakować, ale dzisiaj wieczorem mam zamiar obejrzeć jeden z jego wielkich filmów. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale myślę, że trzeba sobie przypominać takie aktorstwo, takie kino, bo ono nas, ono nas wszystkich jakoś formuje, trzyma, trzyma przy życiu. Jeszcze jedno. Wiem, że bardzo lubił, być może nawet w takich relacjach damsko-męskich, tego nie, nie wiem do końca, Lenę Olin, szwedzką aktorkę, która z kolei zagrała w Nieznośnej lekkości bytu i tam stworzyła wspaniałą kreację, a Nieznośna lekkość bytu na podstawie Kundery to także jeden z moich ulubionych filmów, więc wszystko się jakoś tak splata. W każdym razie życie mija, ale wielkie kreacje zostają i dobrze sobie jest o nich przypominać, nawet przy tak poważnej i smutnej okazji jak dzień odejścia wielkiego aktora. Pozdrawiam Was serdecznie.